No i się doigrałem. Zakopałem samuraja w śniegu na zaspie. Niestety troszeczkę zawisł. Także będę musiał odkopać go za chwilę chyba łopatą, no bo za bardzo nie ma wyjścia. Ewentualnie mógłbym się zaczepić za tamto drzewo wyciągarką i go pociągnąć do przodu, ale tam też są niezłe zaspy, więc nie wiem, czy jest sens brnąć w tamtą stronę. Także lepiej chyba łopata, odśnieżenie tutaj tyłu. Może coś podłożę i jakoś go po prostu odratuję, no bo nie ma rady. No nie ma blokady niestety. Nie ma też centralnego mechanizmu różnicowego, co akurat jest plusem. No ale cóż z tego, że tak jest, a nie inaczej. Samuraj to lekka terenówka, więc wystarczyło powiesić go na zaspie, szerokie opony i tutaj nic nie da. Bieżnik typu Simex, no bo co, no nic, na błoto może by się jakoś jeszcze to przydało, ale na taki śnieżek jak dzisiaj. Także mimo że samuraj wysoki, zobaczcie, jak tam chodzi sobie wał fajnie. Mimo że samuraj wysoki, to no niestety, ale zaspa potrafi go pokonać. Zobaczcie, tutaj koło się przednie teraz lewe włączyło. Może się wygrzebie sam, słuchajcie, kierowcy nie ma. Ja jestem kierowcą. <laughs> Także poczekamy, zobaczymy. Może załapie trawy, może wyjedzie, kto wie. Nie wiadomo. Także tak. Po co ja tu wjechałem? Nie wiem.